Kacper Matyszewski, potocznie Strzała, po wygranej błyskawicznie walce na Armii Fight Night 12. No Kacper, powiedz, jak się czujesz?
Czuję się niesamowicie, ale najpierw chciałbym zauważyć, że macie bardzo ciekawe mikrofony. Nie no, czuję się super, naprawdę.
A który ci się bardziej podoba?
No ten jest taki mniejszy z gracją, wasz jest taki no pokaźny, pokaźny, no, przepraszam. Czuję się niesamowicie, wiadomo, debiut zawodowy za mną, po przerwie spowodowanej kontuzją dość poważną. Czuję się super, cieszę się, że wróciłem do startów, cieszę się, że zacząłem starty zawodowe i teraz lecimy tylko do przodu i coraz wyżej, coraz wyżej, chcę się rozwijać, przepraszam.
Czy ty po tej wygranej masz już zagwarantowany kontrakt w Armii?
Nie wiem, na ile mogę mówić, ale na pewno to nie jest moja ostatnia walka w Armii Fight Night. Także jeszcze się spodziewajcie moich występów właśnie na tej organizacji.
Okej. Strzała, czy ty chciałeś ustrzelić swojego przeciwnika ciosem, czy <laughs> bardziej planowałeś jednak mimo wszystko rozwiązać tą walkę w parterze? W której płaszczyźnie ty się właściwie lepiej czujesz, bo nie jesteś tak szeroko znany naszej publiczności, więc może byś troszkę o sobie opowiedział.
Jestem młodym zawodnikiem i nie ma już czegoś takiego, że dzielimy stójkowicz, parterowiec, zapasior.
Okej.
Nie, jestem zawodnikiem MMA, w każdej płaszczyźnie się czuję dobrze. Plan był taki, żeby po swojemu zacząć na początku w stójeczce, na spokojnie, pojedynczymi ciosami. Trochę mnie Daniel zaskoczył tym, jak się potocznie mówiąc, rzucił na mnie. Sam, że tak powiem, sklinczował, zainicjował te zapasy i parter. Poszedłem w jego grę i pokazałem, że skoro tam chcę toczyć, okej, tam też ja mogę skończyć.
Aha, czyli rozumiem, że bierzesz przykład ze swojego kolegi klubowego, trenera, który jest z tobą, Sebka Przybysza, i zamierzasz swoje walki kończyć poddaniami, a później zbierać za to Heraklesy, rozumiem.
Oczywiście przyszły rok, znaczy ten rok i przyszłe Heraklesy. Mam nadzieję, że ten rok będzie piękny dla mnie, dla naszego klubu i spotkamy się tam większym gronem, już nie tylko Seba, bo on pazerny, wszystkie tam Heraklesy by zebrał, a teraz trzeba mu popsuć plany i więcej dla nas klubowiczów. <laughs>
A jak mówimy o planach, to powiedz, jaki ty masz plan na ten rok? Ile razy chciałbyś zawalczyć? Jaka była optymalna liczba startów dla ciebie i no tak.
Tak jak powiedziałem, jestem już związany teraz z organizacją ArmiaFightNight, więc cieszę się, że będę miał tu stałość startów i bardzo chciałbym zawalczyć 3, może nawet 4 razy, ale 3 na pewno. Zawsze wszyscy mówią, że 3 to jest takie optimum, a zazwyczaj wychodzi nawet 2, no bo to jakaś tam mała kontuzja, coś, nie wiem, choroba, cokolwiek. Ale myślę, że teraz po tej mojej kontuzji, po tym jak wróciłem, te 3 walki, to uda mi się zrobić.
A jaką miałeś kontuzję?
Miałem zerwanego ACL-a w kolanie, więc dosyć popularna w naszym sporcie, tylko że ja jestem też dość młody.
Taka dosyć popularna.
Dużo mi dała ta kontuzja, naprawdę poukładała w głowie, wróciłem, nie chcę mówić, że innym zawodnikiem, ale z poukładaną głową, z tym, że trzeba rozsądnie trenować, jeżeli chce się osiągnąć to, co ja chcę osiągnąć, a naprawdę, uwierzcie mi, chcę osiągnąć dużo.
No właśnie, a propos tych osiągnięć, to takie pytanie bardziej z mojej branży.
Bo tutaj widzę, że ty bardzo chętnie udzielasz wywiadów, zawsze się stawiasz, zjawiasz i czy Sebastian Przybysz ma w tym swój wkład, że jakby stara się uświadomić, że musisz jednak mimo wszystko dbać o te swoje social media i je prowadzić oraz o kontakty z mediami.
Zgadza się, wydaje mi się też, że tym właśnie młodym zawodnikom takim jak ja jest łatwiej przychodzi. Nie jest to, że na początku też pierwsze, o czym pomyślałem, jak zacząłem trenować, ale będę miał super social media, ale będę sławny, bo nie, kompletnie nie. Na początku też w ogóle nie miałem żadnego Instagrama, Facebooka, nic, ale jest to ważne, to pomaga zdobywać kontrakty, to pomaga zdobywać sponsorów, którzy szczególnie na początku kariery pomagają po prostu nam trenować, utrzymywać się z tego po jakim czasie, no bo wiadomo, na początku to my głównie dokładamy i inwestujemy w siebie.
Początek walki agresywny ze strony twojego rywala. Poza inicjowaniem zapasów atakował też w stójce głównie takimi obszernymi ciosami. Powiedz, czy odczułeś któryś?
Jeden się sam zdenerwowałem na siebie, ale to było dosłownie tak, że dostałem ten cios, mówię, Boże, jakim cudem to weszło, ale okej. Nie powiem, że jakoś tam mocno mną wstrząsnął, ale poczułem gdzieś tam, że wylądował na czole i później wrzucił już jeszcze kilka ciosów, bo widział, że trafił, ale te ciosy już nie doszły, sklinczował, no i tam już ja przyniosłem, że tak powiem, swoją grę i udało mi się poddać zaraz go.
Zapasy ze strony twojego rywala bardzo agresywne, bardzo zrywny przeciwnik. Powiedz, przy tej końcowej akcji, gdzie już wpiąłeś się za plecy, to też była kontra na jego obalenie. Powiedz, czy czułeś, że tam jest blisko tego, aby on zajął pozycję z góry?
Nie, powiem szczerze, że od razu na początku miałem taką myśl, jak wpinałem tą nogę, że może się trochę pośpieszyłem, ale jak udało mi się już zapiąć taki mój chwyt, czy po prostu ten trójkąt nogami, mam długie nogi, więc staram się z tego korzystać, no, szczególnie w tej kategorii. I zapiąłem ten trójkąt, to już się czułem pewnie, mówię, okej, teraz tylko się nie śpiesz, nie pompuj łap, żeby zaraz nie było, że nie będę miał jak w ogóle uderzyć, jeżeli nie skończę. Pierwsza próba duszenia nie weszła, druga już poprawiłem chwyt, też trochę tak dziwnie, bo niestandardowo za rękę, ani typowo, przepraszam, mataleo, tylko za przedramię dociągnąłem, ale czułem, że po prostu miałem idealnie na szyi i już zaczął harczeć, więc kwestia czasu, kiedy odklepał.
Armia kontraktuje coraz więcej młodych zawodników, takich jak ty, którzy dopiero zaczynają. Ten rynek jest coraz większy, szczególnie w armii. Powiedz, czy ty masz kogoś na oku, czy kogo dadzą, tego będziesz bił przysłowiowo?
Nigdy, że tak powiem, idąc w ślady właśnie mojego przyjaciela Sebastiana i innych zawodników od nas z klubu, też naszego trenera, nigdy nie będę wybierać sobie przeciwników. Jeżeli chcesz być najlepszy, musisz się bić z najlepszymi. Wiadomo, że nie powiem, że od razu chcę, nie wiem, TJ'a albo Petra Jana, co nie, i w ogóle UFC, dawajcie kontrakt Dana. Tylko powoli, spokojnie, ale na pewno nie będę sobie wybierać rywali. I od razu z góry chcę też podziękować Filipowi Bątkowskiemu i Dawidowi Walaskowi, że dali mi szansę zadebiutować, tak, zawodnik, który nie jest jakiś bardzo znany, może w ogóle, <laughs> że pozwolili mi zadebiutować dla swojej organizacji, która jest w mojej opinii jedną z najlepszych naprawdę organizacji w Polsce.
To chyba tyle z naszej strony. Dziękujemy.
Dziękuję wam bardzo.
Teraz masz chwilę dla siebie, możesz podziękować komu chcesz, pozdrowić fanów i
Tak, oczywiście, właśnie chciałem cię o to poprosić, was. Dziękuję serdecznie wszystkim moim sparring partnerom, wszystkim chłopakom z klubu. Mighty Bulls Gdynia, pozdrawiam was, pozdrawiam tutaj mój kochany narożnik Sebastiana Przybysza i Wilka 01. Sprawdzajcie na Instagramie. I moim sponsorom bardzo dziękuję za wsparcie Fisiolab, którzy wyciągnęli mnie przez ten ostatni rok z kontuzji, Wilczy Catering, dziękuję za szamkę i MatLife. Dziękuję, świetne ciuszki. Dziękuję wam
Dziękujemy.
dziękuję bardzo.
bardzo.